Witam Was w odcinku, którego pewnie nikt się nie spodziewał, a mianowicie z tego, co widzicie pewnie po tytule, jest to podsumowanie miesiąca, którego nie było już z pół roku. Postanowiłam, że teraz będę pokazywać właśnie w formie zdjęć i omawiać, co właściwie jakaś mała historia, bo może coś się kryje za tymi rzeczami, więc zaczynajmy. Zacznijmy od takiego zwykłego białego haltera. Teraz mamy kajdanki, które zrobiłam dla Wichra w ostatnim odcinku, możecie je zobaczyć. A do kajdanek w komplecie był jeszcze taki oto srebrny łańcuch. No i oczywiście nie możemy pominąć tego stroju tajemniczego szefa, który pojawił się w ostatnim odcinku. I oczywiście nie może zabraknąć przedmiotu, który do niego należy. A mianowicie jest to nóż Jonathan. Ten mały nożyk, który leży tutaj na stoliku. Ale co w nim takiego wyjątkowego? W momencie, kiedy nasza postać tajemnicza zadaje cios Wichrowi tym oto nożem, wcale nie miał być to właśnie ten nóż. Były jego dwie wersje i zaraz zobaczycie obie. Możecie zdecydować, który waszym zdaniem wyglądałby lepiej. Pierwszy nożyk można powiedzieć, że jest tą taką wersją beta, który jednak nie pojawił się w filmie. A nożyk numer 2 to ten, który właśnie trzyma nasza zamaskowana postać. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, który waszym zdaniem nożyk spisałby się lepiej, czy ten, który faktycznie się pojawił, czy jednak uważacie, że ten pierwszy spisałby się lepiej. No i oczywiście dajcie znać, która rzecz wykonana przeze mnie w tym miesiącu Wam się spodobała najbardziej.